Kochana babciu, nie martw się niczym, dziś cię kwiatkami obdaruję i pyszne ciasto przygotuję.
Przyjmij, kochana babciu, z serca pomocy życzenia. Dużo zdrowia, dużo optymizmu i spełnienia wszystkich marzeń.
Babciu nasza ukochana, nie bądź nigdy zatroskana. Niechaj wdzięcznych wnucząt koło zawsze widzi cię wesoło.
Niechaj zdrowie długie lata, dni swe płyną w pomyślności, niech twe chwile radość splata pośród wnucząt swych miłości.
Cóż mam życzyć, babciu droga, to co serce czuje, a więc zdrowia, pomyślności dzisiaj ci winszuję.
Lecz wiesz, babciu, te życzenia powtarzam codziennie i trwać będą w moim sercu zawsze i niezmiennie.
Moja babcia nie jest siwa, świetnie biega, nieźle pływa. Dobrze wie, co słychać w świecie, bo się zna na internecie.
Babcia, babcia, ukochana, babcia, babcia, roześmiana, babcia w środku całkiem młoda, jeszcze wnukom siły doda. Babcia, babcia, ukochana, babcia, babcia, roześmiana, babcia w środku całkiem młoda, jeszcze wnukom siły doda.
Z dziadkiem lubię łowić ryby albo walczyć tak na niby. Z nim zdobywam górskie szczyty, bo to kompan znakomity.
Dziadek, dziadek ukochany, dziadek, dziadek niezrównany, dziadek życia wciąż ciekawy, zawsze chętny do zabawy. Dziadek, dziadek ukochany, dziadek, dziadek niezrównany, dziadek życia wciąż ciekawy, zawsze chętny do zabawy.
Z babcią gadam sobie szczerze, z dziadkiem jeżdżę na rowerze. Bardzo lubię pić herbatkę z moją babcią, z moim dziadkiem.
Dziadek z babcią przyjaciele, dziadek z babcią Tropiciele, marzeń przygód i zagadek. Super babcia, super dziadek. Dziadek z babcią przyjaciele. Dziadek z babcią tropiciele. Marzeń przygód i zagadek. Super babcia, super dziadek.
Teraz o uwagę prosimy dziadków z dzieci z klasy trzeciej. Wysłuchajmy kolejnych pięknych życzeń i piosenki płynącej prosto z dziecięcych serc.